Przed nami czas radosnych świąt Bożego Narodzenia. To szczególny czas, kiedy zatrzymujemy się w gronie rodzinnym, by świętować narodzenie Jezusa Chrystusa. Wigilijny stół, śpiew kolęd, życzenia, wzajemne dobre słowo. To jest ta rzeczywistość, której każdy z nas potrzebuje i oczekuje. Życzę wszystkim parafianom, wszystkim gościom, aby ten czas był czasem budowania dobra, odkrywania tego dobra w sobie i w drugim człowieku. Przychodzący na świat Jezus Chrystus uzdalnia nas do postaw, które budują wzajemną miłość, wzajemne relacje. Łamiąc się opłatkiem, polskim chlebem, podejmujmy codziennie wysiłek szukania dobra w drugim człowieku. Podajmy sobie ręce do zgody. Otwierajmy nasze serca na potrzeby drugiego człowieka. Wszystko to czyńmy z powodu Jezusa Chrystusa, który chce rodzić się w naszych sercach. Czas kolędy, czas wspominania, czas przekazywania tradycji. Niech to będą piękne nasze rozmowy przy wigilijnym i świątecznym stole. Wykorzystajmy ten czas na odtwarzanie i budowanie więzi między nami, które gdzieś po drodze pogubiliśmy. Czas kolędy, czas śpiewu pięknych kolęd, wspominania niech będzie odtwarzaniem więzi między pokoleniami. Do tego wszystkiego niech służy nam wzajemna życzliwość i miłość. Budujmy więc w tym czasie świątecznym nasze relacje, a tym najważniejszym niech będzie Jezus Chrystus. Łamiąc się z wszystkimi tym symbolicznym chlebem, opłatkiem, składam najlepsze życzenia. Niech Chrystus narodzi się w sercu każdego z Was.
Parafia Świętego Jana Chrzciciela zaprasza wszystkich gości, parafian do uczestniczenia w liturgiach Bożego Narodzenia. O 20:00 w Wigilię zapraszam wszystkie dzieci na jasełka do żywej szopki. To będzie piękny czas wspólnego przeżywania radości Narodzenia Chrystusa. O północy tradycyjnie pasterka dla wszystkich. Pierwszy dzień świąt to kolędowanie przy żywej szopce i w naszych rodzinnych domach. Kolejny dzień to dzień, kiedy liturgię świętego Szczepana poświęcamy owies. Trzeci dzień świąt to święto Świętej Rodziny. Już zapraszam na 17:00 na koncert kolęd. I czas kolędowania, spotkań rodzinnych. Niech one budują nasze więzi. 6 stycznia tradycyjnie Orszak Trzech Króli. Przejdziemy z rynku naszego miasta tutaj do naszej kolegiaty, by zamanifestować wiarę w Jezusa Chrystusa, małego dziecka. W koronach ze śpiewem kolęd będziemy wyznawać wiarę w Niego. Tak więc zapraszam, aby to był czas przeżywany wspólnie razem jako prawda o Jezusie Chrystusie, który do nas przychodzi. Zachęcam i zapraszam do zakupienia kalendarza. Kalendarza na 2016 rok ze zdjęciami naszej kolegiaty, jak również ze zdjęciami kapliczek, krzyży znajdujących się na terenie naszej parafii. To będzie piękny znak pamięci, a równocześnie patriotyzmu naszego lokalnego, do naszej lokalnej małej ojczyzny.